Today we want to consider how we can find God's perfect will for our lives.
Dzisiaj chcemy rozważyć, w jaki sposób możemy znaleźć doskonałą wolę Bożą dla naszego życia. To jest niezwykle ważny temat.
This is a very, very important subject. The Bible speaks in Romans chapter 12
Biblia mówi w 12 rozdziale listu do Rzymian
about
o rozeznaniu doskonałej woli Boga.
understanding the perfect will of God.
Jest napisane, żebyśmy nie dostosowywali się do tego świata, Rzymian 12:2, ale przemieniali się przez odnowienie naszego umysłu, abyśmy mogli rozpoznać, co jest wolą Bożą.
It says, don't be conformed to this world, Romans 12:2, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what the will of God is, that which is good, acceptable, and perfect.
To, co jest dobrą, przyjemną i doskonałą wolą.
There is a will of God for your life,
Istnieje doskonała wola Boża dla Twojego życia.
which is perfect.
Od dnia, w którym narodziłeś się na nowo, od dnia, w którym oddałeś swoje życie Chrystusowi, aż do ostatniego dnia Twojego życia na ziemi.
From the time you are born again, from the time you've given your life till the end of your appointed days on earth, God has chalked out, mapped out, marked out, prepared a perfect blueprint, a perfect plan for every detail of your life.
Bóg wyznaczył, określił, przygotował doskonały plan. Doskonały plan dotyczący każdego szczegółu Twojego życia. Gdzie powinieneś żyć, kogo powinieneś poślubić, czym powinieneś się zajmować, czym powinno być Twoje ziemskie zajęcie, przez jakie próby powinieneś przejść, z wszystkimi pokusami, z jakimi powinieneś się zmierzyć i jaką służbę powinieneś pełnić w Jego ciele.
Where you should live, who you should marry, what you should do, what your earthly occupation should be, what all trials you should go through, what all temptations you should face, and what ministry you should have in His body. These are all part of God's plan for your life.
Te wszystkie składowe są częścią Bożego planu dla Twojego życia.
And you will never know or fulfill that plan unless you have a longing.
I nigdy nie rozpoznasz ani nie zrealizujesz tego planu, jeśli nie będziesz mieć pragnienia.
See, God doesn't force anyone to walk in His plan.
Bóg nie zmusza nikogo do chodzenia w Jego planie.
God doesn't even force people to go into heaven.
Bóg nawet nie zmusza nikogo do pójścia do nieba. On nie powstrzymuje ludzi przed pójściem do piekła, jeśli chcą tam pójść.
He doesn't stop people from going to hell if they want to go to hell. God is a rewarder of those who diligently seek Him.
Bóg nagradza tych, którzy Go szukają. Duch Święty jest na świecie i porusza się po tym świecie, starając się zwrócić ludzi ku Bogu, pobudzając wierzących do odpowiedzi na Jego wezwanie, aby szukali i poddawali się doskonałej woli Bożej.
The Holy Spirit is in the world, moving around, turning people towards God, stirring believers to respond to His call, to surrender and seek God's perfect will.
Ale jeśli Duch Święty spostrzeże, że tak naprawdę nie podchodzisz poważnie do tego, żeby wykonywać doskonałą wolę Bożą w twoim życiu, to po prostu zostawi cię w spokoju.
But if the Holy Spirit finds that you're not really serious about doing God's perfect will in your life, He will just leave you alone.
Nie będzie się za tobą uganiał.
He won't pursue after you.
Może próbować kilka razy, ale jeśli spostrzeże, że nie masz pragnienia wykonywania Bożej woli, ponieważ na przykład możesz zarobić tam więcej pieniędzy, albo będzie dla ciebie trudnością życie w świecie, jeśli będziesz wykonywał wolę Bożą.
He may try a few times, but if he finds that you're not eager about doing God's will because you won't be able to make so much money then, or you won't be able to get on in the world if you seek God's will, well, then he'll just leave you alone.
Cóż, wtedy po prostu zostawi cię w spokoju i w wieczności będziesz miał dużo żalu do siebie.
And in eternity, you'll have a lot of regret.
Ponieważ kiedy sam planujesz swoje życie, to planujesz je jak ślepy człowiek.
Because when you map out your life, you map out as a blind man. You're totally blind concerning the future.
Jesteś całkowicie ślepy, jeśli chodzi o przyszłość.
You don't even know what's going to happen tomorrow.
Nie masz pojęcia, co wydarzy się nawet jutro.
You're totally blind concerning all the dangers and the pitfalls that are in front of you, made by men and made by Satan and his demons.
Nie zdajesz sobie sprawy z pułapek niebezpieczeństw, które są przed tobą. Tych przygotowanych zarówno przez szatana, demony, jak i przez ludzi. Więc jeśli chodzi o przyszłość, jesteśmy całkowicie ślepi.
And as far as the future goes, you're totally blind.
A więc przypomina to ślepca, który próbuje pójść nieznaną sobie ścieżką.
And it's like a blind man trying to walk through an unknown path.
Czy nie byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby miał przewodnika, którego oczy są szeroko otwarte i który widzi daleko w przód?
Isn't it better for such a man to have a guide whose eyes are wide open and can see into the far distance?
I to jest dokładnie to, co Bóg chce dla nas uczynić.
And that's exactly what God wants to do for us. God knows the whole future.
Bóg zna całą przyszłość. On wie dokładnie, co jest dla nas dobre.
He knows exactly what's good for us.
Wie również dokładnie, zna każdą pułapkę przygotowaną dla ciebie przez ludzi i demony.
He knows every pitfall, every snare that's prepared for you by men or demons.
I może cię uchronić przed nimi wszystkimi.
And He can protect you from all of them.
I może cię poprowadzić w twoim ziemskim życiu ścieżką, która będzie tak doskonała, że pewnego dnia, kiedy dojdziesz do końca swojego życia i staniesz przed Panem, to uświadomisz sobie, że nie mogłeś sporządzić lepszego planu dla swojego życia.
And He can lead you in a path in your earthly life that will be so perfect that one day when you come to the end of your life and you stand before the Lord and look back over your life, you realize you could not have made a better plan yourself.
Ja widzę to w ten sposób, że gdybym znał wszystkie czynniki, które będą miały wpływ na moje życie w przyszłości, i gdybym znał każdą jedną rzecz, która mi się przydarzy na tej drodze czy na innej, i każdą alternatywę, którą mogę wybrać.
You know, I see it like this, that if I knew all the factors that are going to affect my life in the future, and if I knew every single thing that would happen to me along this path and this path and the other path, the alternatives I have to choose,
Gdybym znał każdy aspekt przyszłości, tak jak Bóg zna mnie, moje możliwości, moją osobowość, to plan, jaki bym sporządził, gdybym miał tę Bożą mądrość, byłby dokładnie taki sam jak ten, który zrobił dla mnie Bóg.
if I knew every aspect of the future and I knew myself as God knows me, my abilities, my personality, the plan I would make if I had God's wisdom would be exactly the same as what God has made for me.
Ponieważ każdy z nas szuka własnej korzyści.
Because all of us seek our own interest.
Pragniemy tego, co jest dla nas dobre.
We seek what is good for us.
Czy wiesz, że Bóg również szuka tego, co jest dla ciebie dobre?
Do you know that God also seeks what's good for you?
Jest taki werset w 29 rozdziale Jeremiasza, w którym Bóg mówi: gdyż ja znam myśli, które mam o was.
There is a verse in Jeremiah 29 where God says, I know the plans I have for you. Jeremiah 29, verse 11.
Jeremiasza 29, werset 11. To nie są plany na nieszczęście, ale plany dla twojego dobra, aby dać ci przyszłość i nadzieję.
They are not plans for calamity, plans for your welfare, give you a future and a hope. God's perfect plan for us is something that is for our welfare, that which is the very best for us.
Doskonały plan Boga dla nas to coś, co jest dla naszego dobra. To, co jest dla nas najlepsze.
And therefore, if you are a wholehearted disciple of Jesus Christ, you will seek His plan every area of your life.
A więc jeśli jesteś oddanym uczniem Jezusa Chrystusa, to będziesz poszukiwał Jego planu dla twojego życia w każdym Jego obszarze. Powiesz: Panie, nie chcę mieszkać w żadnym mieście ani wsi, w której Ty nie chcesz, żebym mieszkał.
You'll say, Lord, I don't want to live in any city or town where you don't want me to live.
Nie chcę poślubić żadnej dziewczyny, żadnego chłopca, którego Ty nie chcesz, żebym poślubił.
I don't want to marry any girl or any boy whom you don't want me to marry.
Twój wybór będzie najważniejszy w każdej dziedzinie mojego życia.
It's your choice that's going to be uppermost in every single area of my life.
Chcę wydawać pieniądze zgodnie z tym, jak Ty chciałbyś, żebym je wydał.
I want to spend my money the way you want me to spend it. I want to spend my time the way you want me to spend it.
Chcę wykorzystywać mój czas zgodnie z Twoją wolą. I chcę czynić tylko to, co Ty chcesz, żebym czynił na tej ziemi.
And I want to do only what you want me to do on this earth.
Jeżeli jesteś taką właśnie osobą,
Now, if you are such a person,
to chcę się podzielić z Tobą kilkoma zasadami, przez które możemy rozpoznać, co jest doskonałą wolą Boga.
I want to share with you some principles by which we can prove the perfect will of God.
Chciałbym to przedstawić w formie 12 pytań, które powinniśmy zadać sobie samym, jeżeli chcemy rozpoznać, co jest doskonałą wolą Boga.
I want to put this in the form of 12 questions that we ask ourselves if we are to find what is God's perfect will. Sometimes we can be faced with an issue concerning which we are not sure.
Czasami możemy napotkać taki problem, co do którego nie jesteśmy pewni. Czy jest to wolą Bożą, czy nie jest.
Is this God's will or is it not?
I jeśli zadamy sobie te 12 pytań i jeśli odpowiemy sobie na nie naprawdę szczerze, to kiedy dojdziemy do końca listy tych pytań, będzie to dla nas coraz bardziej jasne, czy jest to wolą Bożą dla nas, czy nie.
And if we ask ourselves these 12 questions and seek to answer them honestly ourselves, as we come to the end of the list of those questions, it will become more and more clear to us what the will of God is. I'll read those questions to you first, and then we'll go through them one by one.
Przeczytam wam najpierw wszystkie te pytania, a potem zajmiemy się każdym z osobna. Po pierwsze, pierwsze pytanie, które musimy sobie zadać, to przede wszystkim, czy rzecz, którą rozważam, jest sprzeczna z jakimkolwiek nauczaniem Jezusa, nauczaniem apostołów lub duchowi Nowego Przymierza, na tyle, ile rozumiem.
First of all, the first question we need to ask ourselves is, is this thing I'm considering contrary to any of the teachings of Jesus and the apostles or the spirit of the New Testament, as far as I know? In other words, is there something forbidding it
Innymi słowy, czy jest coś w Słowie Bożym, co zakazuje nam tego?
in God's Word, in the New Testament especially?
Szczególnie w Nowym Testamencie. Po drugie, czy jest to coś, co mogę zrobić z czystym sumieniem?
Secondly, is it something I can do with a clear conscience?
Po trzecie, czy jest to coś, co mogę zrobić na chwałę Boga?
Third, is it something I can do for the glory of God?
4.
Fourth, is it something I can do in fellowship with Jesus?
Czy jest to coś, co mogę zrobić w społeczności z Jezusem? Piąte, czy mogę prosić Boga, aby mnie pobłogosławił, jeśli to zrobię?
Can I ask God to bless me if I do it? Six, will my doing it blunt my spiritual edge in any way?
Szóste, czy jeśli to zrobimy, czy to nie spowoduje jakiegoś uszczerbku na naszej duchowości?
Seven, will it be spiritually profitable and edifying to the best of my knowledge?
Siódme, czy będzie to duchowo pożyteczne i budujące? Według naszej najlepszej wiedzy. Ósme, czy byłbym zadowolony, gdyby Jezus zastał mnie robiącym to w momencie, kiedy wraca na ziemię?
Eight, will I be happy if I were found doing it at the moment that Jesus returns to earth? Nine, what do wiser and more mature brothers think about
Dziewiąte, co mądrzejsi i bardziej doświadczeni bracia myślą na ten temat?
it? 10, will my doing it bring dishonor to God's name or ruin my testimony if others know about
Dziesiąte, czy jeśli to zrobię, to zhańbię Boże imię, albo czy zniszczyłoby to moje świadectwo, gdyby inni o tym wiedzieli?
it? 11, will my doing it cause others to stumble if they know?
11. Czy gdybym to zrobił, to nie spowodowałbym potknięcia innych, którzy by o tym wiedzieli? I w końcu numer 12.
And 12, finally, do I feel free in my spirit?
Czy jesteśmy przekonani w naszym duchu, że możemy to zrobić? Kiedy spojrzymy na te 12 pytań jedno po drugim, będzie dla nas to coraz bardziej wyraźne, jaka jest Boża wola dotycząca każdego obszaru.
If we look at these 12 questions one by one, it will become more and more clear what God's will is concerning any area.
Przede wszystkim, jeśli coś jest zabronione w Piśmie Świętym, to nie musimy się nad tym zbytnio zastanawiać.
First of all, if something is forbidden in Scripture, we don't need to think about that a second time.
Jest to bardzo wyraźne w Piśmie Świętym.
That's very clear in Scripture.
Czy powinienem tutaj skłamać?
Should I tell a lie? Well, the Scripture say anything about telling lies?
No cóż. Czy Pismo mówi coś na temat kłamstw?
It certainly does.
Z pewnością tak. Czy jest jakakolwiek przyczyna, dla której miałbym nie wybaczyć tej osobie?
Is there any excuse for me not to forgive this person?
W tych obszarach Pismo Święte jest absolutnie jasne.
In those areas, Scripture is absolutely clear. We must forgive and we must always speak the truth.
Musimy przebaczać i musimy zawsze mówić prawdę.
And there are many other areas like this where God's Word is crystal clear.
Jest wiele takich obszarów w Słowie Bożym, w którym jest ono całkowicie jasne.
And We don't need to
I nie musimy wtedy modlić się i szukać woli Boga w tej sprawie.
pray or seek God at all.
A jeśli rozważasz coś, co jest sprzeczne z Bożym Słowem,
And if you're considering something which is contrary to God's Word, if it's contrary to the spirit
albo coś, co jest sprzeczne z duchem Nowego Testamentu,
of the New Testament, it may not be a particular passage in Scripture pointing to that particular matter which I'm considering.
może nie być na ten temat konkretnego fragmentu, może nie być w piśmie konkretnego wersetu, który by ujmował tę sprawę, którą rozważam. A więc jeśli rozumiem podstawowe zasady Nowego Testamentu, to mogę sobie zadać pytanie, czy to jest sprzeczne z Jego duchem.
But if I've understood the principles of the New Testament, I can ask myself, is this contrary to the spirit of the New Testament?
I tylko poprzez to powinienem rozumieć.
And by that itself, I should know. That is the first question.
To jest pierwsze pytanie.
And that's why it's important for us to know what the Scriptures say.
Dlatego jest to dla nas tak bardzo ważne, żeby wiedzieć, co mówi Pismo Święte. W trzecim rozdziale drugiego listu do Tymoteusza w wersetach 16 i 17.
In 2 Timothy 3, verse 16 and 17, it says, all Scripture is inspired by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, for training in righteousness, so that the man of God may be adequate, equipped for every good work.
Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy i wychowania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały i przygotowany do każdego dobrego dzieła. A więc widzimy tutaj, że Pismo Święte zostało nam dane po to, aby nas korygować i aby prowadzić nas ścieżką sprawiedliwości i wyposażyć nas do wszelkiego dobrego dzieła.
So there we see that Scripture has been given to us to correct us and to lead us in the path of righteousness and equip us for every good work.
Więc jeśli nie jesteś zaznajomiony z nauczaniem Nowego Testamentu, to mogą być w życiu sytuacje, w których nie będziesz wiedział, jaka jest wola Boża.
So if you're not familiar with the teaching of the New Testament, there may be situations in your life where you don't know what God's will is. And you won't know because
I nie będziesz tego wiedział, ponieważ nie zwracasz uwagi na Pismo Święte.
you do not pay attention to Scripture. You have not studied Scripture.
Nie czytasz, nie studiujesz go uważnie.
This is why it is so important to give ourselves to a careful study of the New Testament in order to find God's will in the areas where that will is revealed in Scripture.
Dlatego też jest to dla nas niezwykle ważne, abyśmy uważnie studiowali Nowy Testament, jeśli chcemy znaleźć doskonałą wolę Bożą w obszarach, w którym ta wola objawia się w Piśmie Świętym. Wtedy będzie nam również znacznie łatwiej poznać wolę Bożą w innych dziedzinach, obszarach naszego życia.
And then it will be much easier for us to know God's will in those many other areas of our life which are not revealed in Scripture.
Tych, które nie są objawione w Piśmie.
For example, if you're considering a job or marrying someone, not much in the Scripture.
Na przykład, jeśli zastanawiasz się nad pracą albo poślubieniem kogoś, nie ma na ten temat nic w Piśmie. Ale jeśli spędziłeś swoje życie starając się być posłusznym Bożej woli w tych obszarach, które widziałeś w Piśmie Świętym, to Bóg dopilnuje, abyś nie przegapił Jego woli w tak ważnym obszarze jak małżeństwo.
But if you have spent your life seeking to obey God's will in every area that you have seen it in Scripture, God will make sure you don't miss His will in such important areas as marriage.
To korzyść, którą otrzymujemy poprzez posłuszeństwo Słowu Bożemu.
That's the benefit we get by obeying God's will. And secondly, you need to ask yourself, is this something you can do with a clear conscience?
Drugie pytanie. Czy jest to coś, co możesz uczynić z całkowicie czystym sumieniem?
Conscience is not a perfect guide, it's a very helpful guide to show us what God's will is.
Sumienie nie jest doskonałym przewodnikiem, ale jest zdrowym przewodnikiem, który pokaże nam, jaka jest Boża wola. W pierwszym liście Jana, rozdział 3, werset 21 jest napisane: Jeśli nasze serce nas nie potępia, mamy ufność ku Bogu.
In 1 John 3:21, it says, if our heart does not condemn us, we have confidence before God. This is the thing that gives us boldness.
To daje nam śmiałość.
As you consider this course of action, you find in your conscience freedom.
Jeśli rozważasz jakąś ścieżkę postępowania, to znajdziesz wolność w swoim sumieniu. A być może twoje sumienie będzie cię niepokoić, że to, co chcesz uczynić, nie jest dobre, że nie jest to coś, co Jezus chciałby, abyś zrobił.
Or does your conscience disturb you? That this is not something that Jesus would want you to do. If your conscience disturbs you, don't do it.
Jeśli sumienie nie daje ci spokoju, nie rób tego.
So think of these two things.
A więc pomyśl o tych dwóch rzeczach.
Is it according to God's word?
Czy to jest zgodne ze Słowem Bożym, czy mogę to zrobić z czystym sumieniem?
Is it something I can do with a clear conscience?